Kącik urody Domowe SPA dobiega końca. My jednak mamy nadzieję, że ta pielęgnacja Waszej skóry będzie po prostu rytuałem i codziennością. A pamiętajcie o tym, że naturalne składniki lubią systematyczność, tak jak systematyczność lubią zioła, które możecie stosować sobie w domu do picia. My dzisiaj delektujemy się pyszną herbatką. Wyczuwam intensywne aromaty. Co tu jest takiego dobrego?
Polecamy, smak niesamowity. A to są najzwyklejsze zioła, po prostu wszystkie roślinki, dobrodziejstwa, powiedziałabym, naszej natury, która no właśnie...
Czy to jakiś sekretny domowy przepis? Co takiego zawierają?
To znaczy, to nie jest sekretny domowy przepis, tylko wszystko te skarby, które daje nam, no właśnie, wiosną już na pewno zacznie wyrastać pokrzywa, która jest no naprawdę, powiedziałabym, bardzo, bardzo cennym źródłem witamin, mikroelementów.
Ja znam pokrzywę jako takie zioło, które oczyszcza, ale i...
Oczywiście oczyszcza, ale jednocześnie wspomaga leczyć anemię. Pokrzywa no, zawiera niesamowicie dużo mikroelementów i myślę, że ogólnie też wspomaga metabolizm. Mamy jeszcze kolejne takie przewspaniałe, bardzo delikatne ziółeczko, to jest przetacznik leśny.
Mogę poniuchać?
On tak typowo pachnie jak mchy, tak, ale to jest niepozorna roślinka, słuchajcie, ale ona też przecudownie oczyszcza nasz organizm, przetacza tam krew, tak, i co jeszcze daje nam, obniża cholesterol.
O, jak... Tak. Taki leśny. Tak.
I to jest właśnie, tak, polecałabym.
Naturalne lekarstwo też, tak? Bo zioła stosujemy
Oczywiście, a tu mamy takie przepiękne pomarańczowe płatki nagietka. Nagietek jest ogólnie, można powiedzieć, antyrakowym takim panaceum i warto go dosypywać do właśnie takich herbatek porannych.
do herbatek, a takie herbatki można sobie zrobić tak
Tak, tak. Można je sobie popijać na co dzień. Także dwie takie herbatki, oczywiście, bo one są, tak, zbierane.
na co dzień i można sobie sam własnoręcznie też zrobić, tak samodzielnie, no bo to wszystko tak naprawdę rośnie na podwórkach czy też w ogródkach.
Zgadza się. Obyśmy jeszcze nie zapomnieli, słuchajcie, o takiej wspaniałej przytuli, która nazywa się przytulią przyczepną. Ona nas jak gdyby zaczepia, ona rośnie w naturze i czepia się nas.
Tak.
Nie zapomnij o mnie. No właśnie, a ta przytulia, wiecie co robi? Oczyszcza naszą limfę. I myślę, że tu wesprze nas bardzo solidnie, tak? Taka limfa oczyszczona daje nam po prostu energię.
Tak.
Mamy system odpornościowy też mocny, tak? Także w tych czasach warto się tutaj od tej strony wspierać.
Jest to...
Myślę, że wszystkie dobrodziejstwa, które mamy w ogrodzie, które mamy na łące, warto się zapoznawać właśnie, bo to są skarby natury, tak? Jednym słowem. I warto je naprawdę w życiu korzystać.
Zwłaszcza warto w pielęgnacji skóry zadbać pierw od środka, więc te zioła są jak najbardziej odpowiednikiem tej bomby witaminowej wręcz.
Tak. Tak, bo nasza, słuchajcie, jest jeszcze właśnie, nasza twarz mówi nam o tym, co dzieje się w środku. Jeśli mamy jakieś no, zaburzenia, tak, no właśnie to jeśli nam wyskakują wypryski, to znaczy, że jest alarm od środka.
Dolegliwości?
Musimy zrobić, oczyścić naszą na przykład wątrobę, nasze jelita, no bo wtedy, kiedy nam się coś tam gromadzi, no to czujemy dyskomfort, stajemy się bardzo leniwi, nie mamy chęci do życia, tak?
Nie mam chęci, a na wiosnę na pewno każdy tej chęci do życia nabierze i na pewno wykorzysta te domowe kosmetyki naturalne z dostępnych łatwo składników i te nasze ziółka wspaniałe do codziennego stosowania.
O to chodzi. Tak, będziemy miały wspaniałą cerę, tak? Wszystkie te kosmetyki, które robiliśmy dla Was na wcześniejszych pokazach, na pewno dodadzą Waszemu ciału takiej miękkości, elastyczności. Peeling przewspaniale sprawdza się właśnie, no powiedziałabym, w ujędrnianiu ciała, ale też wspomaga właśnie w walce z celulitem.
W walce
I druga ta przewspaniała Twoja maseczka.
maseczka, która jest super, dlatego że opóźnia procesy starzenia i to jest bardzo ważna rzecz. My podzieliłyśmy się naszymi sekretami, które używamy do pielęgnacji skóry, a jesteśmy bardzo ciekawe, jak Wasze domowe, może też przepisy, sposoby jakieś, które chcielibyście się z nami podzielić. Czekamy na to w komentarzach.